Dzień dobry, dzień dobry, kochane skarby. Słuchajcie, podziękowanie dla Was wszystkich za to, że jesteście tu ze mną, za to, że tak pięknie lajkujecie, komentujecie, no i za 2000 subskrypcji. Nawet nie zauważyłam, kochani, że jest nas 2000 osób. Bardzo dziękuję za to, że mi zaufaliście. Cieszę się bardzo, bo dzisiaj dostałam bardzo dużo tematów, jakie filmiki nagrać, także kochani, zaraz siadam, będę nagrywać. Mam nadzieję, że wysłuchacie je. Bardzo fajne tematy, bardzo dawno ich nie były. Kochani, dla każdego znaku zodiaku dam przesłanie od aniołów, tak? Myślę, że skarbeczki w ten sposób mogę się odwdzięczyć, ale to i tak nie będzie koniec. Jeszcze coś wymyślę <laughs> dla Was. Pamiętajcie, że po każdym filmie zostawiamy łapkę w górę, zostawiamy ślad w komentarzu, tak? To baranki. Baranki pierwsze. Pięknie. <laughs> To była moja karta dzisiejszego dnia, karta dnia. Podążaj wciąż naprzód, mówi Mystic. I nie przyjmuj odmowy. Oczekuj cudownych rozwiązań. No, baraneczki, baraneczki. Co dla byczulisiów? Desire. Piękna jest ta karta. Ona mówi nie. Obecne warunki nie są sprzyjające, byczki. Poczekajcie albo rozważcie inne opcje. Poproście anioły o pomoc, wskazówki i pocieszenie. No. Moje kochane bliźnięta, dla Was Fiona. Fiona jest piękna. Poprosiłyście anioły o pomoc. Bądźcie zatem gotowe na przyjęcie ich boskich wskazówek i pomocy. Zasługujecie na pomoc Boga. No, jedna bliźniaczka mi napisała, że non-stop widzi pióra. No właśnie, kochani, to są te znaki. To są te znaki. Raczki. A raczki <laughs> czeka romans. <laughs> Chantal chce Wam przekazać, że macie się przygotować na gorący romans, bo możecie poznać kogoś nowego. Może, kochani, w Waszym związku, jeżeli jesteście, na nowo zaiskrzy namiętność. Bądźcie otwarci na dawanie, otrzymywanie miłości. No raczki, teraz wszyscy Wam będą <laughs> zazdrościć.
To co, teraz lwiątka, tak? No to lwiątka. Ach, Francesca, Francesco. Czego teraz pragniesz, zapytajcie. Wyobraźcie to sobie, a wasze marzenie się spełni. Negatywne myśli zahamują ten rozwój. Super. Panienki, chodźcie panienki po kartę. Celeste! Kochani, dla was zbliża się radosny moment przeprowadzki do nowego domu lub rozpoczęcia kariery w nowym miejscu pracy. Zmiana ta doda ci nowej, pozytywnej energii. No proszę. Zodiakalne wagi moje kochane. Azure, Azure. Twoje pragnienia, wago, spełnią się w najbliższej przyszłości. Miejcie wiarę i bądźcie cierpliwe. Nie próbujcie wymuszać ich urzeczywistnienia. Wow, wow, co tu się dzieje? Skorpiony, zapraszam. Dla Was opal. Twoje dzieci na ziemi i w niebie są szczęśliwe i znajdują się pod dobrą opieką Boga i aniołów. No coś pięknego. Kochane moje strzelce. Bridget, zachowajcie ostrożność. Przyjrzyjcie się dokładniej tej sytuacji, zanim podejmiecie następne kroki. No musicie być ostrożne, kochani. Tu macie ostrzeżenie od aniołków, tak? A co dla moich kochanych koziorożców? Indriel. <laughs> Jesteś wojownikiem światła. Bóg potrzebuje cię, byś niczym anioł roztaczał boski blask nad ziemią i wszystkimi jej mieszkańcami. No raczej. Zapraszam serdecznie osoby spod znaku wodnika. Archanioł Gabriel. Masz do spełnienia ważną misję życiową, która wiąże się z komunikacją i sztuką. Nie pozwól, by niepewność powstrzymała cię przed osiągnięciem tego celu. Archanioł Gabriel pomoże wam w tym. No to rybki, doczekałyście się, co? Rybeczki moje kochane. Daniel. Jestem aniołem opiekuńczym związków małżeńskich i właśnie teraz jestem przy tobie. I kochane rybki, dołożę wam drugą kartę, bo ja znam dużo rybek na moim kanale, które nie są w związkach, są singlami, dlatego dla singli Teresa ma przekaz. Przerwa. Do tej pory byłeś bardzo zapracowany, spełniając potrzeby innych. Teraz nadszedł czas na odpoczynek i zajęcie się sobą. No właśnie, kochani. Zajmijcie się teraz sobą. I moja propozycja jest taka. Jeżeli komuś z Was to czytanie z tej karty na przykład się nie podoba, coś nie czujecie, to ja mam dla Was dodatkową kartę. Izajasz. Nadszedł dobry czas na nowe pomysły i zmiany w Waszym życiu. Czuwam nad Tobą, prowadzę Cię i ochronię. Piękna karta. Kochani, bardzo dziękuję za to, że ze mną jesteście. Proszę o więcej. <laughs> Skarbeczki i niespodzianki na pewno będą na kanale. Ja już siadam do nagrywania, bo dajecie mi tylko wiarę w to, że to, co robię, się opłaca, że chcecie, tak? Kochani, do usłyszenia niedługo. Buziaki, papa.